A jednak, kochani, witam was oczywiście. Misja Nieznanej Łzy. E, no właśnie, jest jeszcze jedna trzecia misja i to fajnie, bo myślałem, że to będzie koniec jednak, także że nie będziemy mogli jakby w pełni doświadczyć wszystkich atutów tej rasy, tej frakcji. Ale jednak jest jednak misja trzecia, co mi się podoba, także na pewno kilka odcinków z tej misji będzie pokazanej, także dzięki, kochani, że jesteście ze mną nadal. No i zobaczmy filmik.
Malaso, jest nas wielu, ale oddychamy niczym jeden prochami twej córki, królowej Tuidamy z Tarladu. Poprowadź nas poza całą czasu i przestrzeni, Malaso. Pokaż nam, gdzie spoczywa łza. Tak, widzimy, rozumiemy. Malaso, daj nam siłę, daj nam moc, by przekroczyć świat duchów do łzy, której pragniemy.
Przyznaję, nieźle się to sprawdza. Menan, bracie, czas byś poprowadził nasz lud.
Ciekawe, gdybym Sylsaja wybrał we wcześniejszej misji, to by tutaj był Sylsaj.
Będziesz władał mądrze, lepiej niż ja bym potrafił.
Nie wiem, Raela. Zrobię co w mojej mocy, ale będę wyczekiwał twojego powrotu, dzięki któremu będzie można przywrócić triumwirat. Może Sorshan mógłby zająć miejsce Sylsaja?
Może. Tylko żeby, kurde, kolejnej zdrady tu się nikt nie dopuścił. Już się zdenerwuję.
Zbierz wojska! Idziemy przez portal! No i proszę.
No i tylko o co chodzi?
Ani śladu łzy Aszy. Wiedziałem, że to za proste.
Łza roztacza potężną aurę, Raelagu. Jesteśmy tak blisko, jak tylko pozwalają na to wrota duchów. Ale bez obaw, stąd to już tylko kawałek.
Trzynasty poziom. Jest Iris, moja kochana. Tu jest e, wszechwidząca korona. Albo trzy do morale przeciwnika. I to jest dobre, bo wywołują zatrucie. czterdzieści pięć, cztery smoki. dziesięć, trzynaście. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie, nie, widzę, że to jest, nie będzie taka duża ta mapa, jak widzicie. Także myślę, że może to by się nawet w jeden odcinek uporać. Ale zrobimy tak. Daj te swoje wojska Raelagowi, niech ma łatwiej.
Bo to i tak on będzie tutaj walczył cały czas. Także być może to będzie krótka misyjka. Jednak. Mhm. Ci, ci, ci. Dobrze, że tu jest jeszcze jedenaście. Dobrze, że tu jest, że tak powiem, duże wrażenia zadają. Już jak nawet mam mało wojsk. Zginie trzech, a moim podmuchem zginie dwóch, ale mnie przynajmniej nie skontratakuje. Ten na przykład w ogóle mnie nie skontratakuje. Dobrze. No i pięknie. No to widzę nieulepszone. Nikt nieulepszony. Ciekawe, czy jest gdzieś jakiś fort na wzgórzu. Chociaż zastanawiam się, po co... Hmm, po co są surowce? Może gdzieś będzie można wymienić. Ulepszający szkielet. Dobra, to moja droga. Tu obadaj, co się będzie działo. Możesz pozbierać jakieś takie elementy, które są niestrzeżone. Zobaczyć, co się dzieje dalej.
Sterty ziemi, rozrzucone kości, smród nie do wytrzymania i ta wyraźna aura mrocznej magii. Założę się, że jestem blisko legowiska chimery.
No właśnie, bo nie mieliśmy przecież tych ulepszonych przecież jednostek. E, więc być może tutaj coś będzie. Zobaczmy. Są chimery, tu jest to. No dobra.
Raelagu, sprawdziłam stan naszych wojsk. Brakuje kilku oddziałów, a na pewno przekroczyły wrota duchów.
I gdzie skończyły? Na skałach?
Na szczęście nie. Wrota tak nie działają. Aura łzy musiała zakłócić ich drogę przez świat duchów. Żołnierze wylądowali gdzie indziej.
No właśnie, nie mam ani minotaurów, ani, ani chimer i pewnie coś tam się stało i
Żywi, ale zaginieni.
No to trzeba ich znaleźć.
teraz są ulepszeni.
Zebrać to, co zostało z naszej armii. Szybko!
No tak podejrzewam. Mamy tu dużo portali. Nie wiem, czy brać doświadczenie, czy złoto. Weźmy złoto, może potem będzie jakaś faktycznie ta zamek do wzięcia. Gnicho. Kowal. Tu jest przejście. Ołtarz rozproszenia. No, już jestem po, po drugiej stronie mapy. Jest coś na górze, no właśnie, no jest na górze, bo tutaj jest wyjście, nie? No dobra, po kolei. Yy, albo ich zostawię w sumie już.
Tych. Grupa. Zastanawiam się, czy to się opłaca ich brać, te wszystkie artefakty. Co tutaj na sakiewka? Opłaca się, okej. <laughs> piętnaście. Pytanie, kto będzie pierwszy? Ja chcę być pierwszy. Chcę kulę ognia wam zapodać. Dwóch, dwóch. Mhm. Potem będzie on, więc nie ma sensu. jeden, jeden, trzynaście. trzynaście, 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 okej. Potem będzie ten. trzy. Czemu teraz ty jesteś? Halo! Coś widziałem, że smok ma być. No kurde, napieprzają mnie, no. Jakie straty są? Kurde, jednego bezimiennego straciłem, no. Jest i złoto daje na sakiewka. Ona już jest wyposażona, tak. Tu to, tu to, tu to. Idziemy teraz do żaby. A, zostawię już. Nie będę naprawdę tego, to są walki mało inspirujące. Tam jest jeszcze kryształek. Wydaje mi się, że będę miał tutaj zamek jednak. Stąd też e, chyba pójdę po tamtych. Tam są żywiołaki cienia i właśnie dlatego chcę ich wziąć. Tu myk. Tu tak. O. Tu cyk. Tutaj jakoś tak. Tu myk. Tu podejść i dziabnąć. Pięknie. No dobra. Jakieś tam delikatne doświadczonko jest. No właśnie tych chciałem dziabnąć. Tu weźmiemy to. Tu weźmiemy to i pójdziemy tu. Tu jest murszejący szkielet. <clears throat> No i chyba tyle, nie? Na tej mapie. No to skoro już wszystko wiemy, no to ty idziesz tam.
O. No ja idę tu. dwudziestu dwóch. Nie działa na nich magia mroku, ale działa na nich magia ognistego pocisku. jeden, dwa zginie. A to są te chyba ulepszone, tylko że po prostu... Hmm. A. <clears throat> Okej. To było proste. Bierzemy to, idziemy żywiołak wody. Tak, trzeba go wziąć jednak, żywiołaka wody w obroty. A. Tak, trochę łez nie zaszkodzi. Chimera. Zobaczcie, że nie ma w chimerze znaku e, właśnie. Świetnie. Że mogę nowe budynki. Tu gdzieś powinny być minotaury w takim układzie. Te kurde napieprzają tutaj. No dobra, mam chimery. Znaczy tak. Chimery mam, więc okej. Eee, nie chcę tak robić. Tak zrobimy. Ty poczekaj, ty poczekaj. Ty się przestaw tu. Ten tutaj o jeden. Ten wilk idzie tam, więc tu go dziabnę. To pięć, sześć, on mi krzywdy nie powinien zrobić. Tą resztką. No właśnie. Tu, tu. Nowa tura. Dziabnięcie za trzy, poczekanie. Smoczek i cześć. Proste. Proste, miłe, przyjemne, mana odnowiona. Kolejny wilczek. Biorę to wszystko. Znaczy, będę atakował każdego, tak powiem. Bo są minerałki, w sensie surowce są. Weź sobie tam rozproszenie magii. Tutaj zaatakuj dwudziestu dziewięciu. Kula ognia dla was. Dwóch. Musiałbym, kurde, wziąć ten faktycznie. E, kulę ognia jakby... Magię ognia. Żeby zwiększyć sobie obrażenia zadawane. Jest dwóch.
Dziesięciu myk, siedmiu cyk. I okej. No lubię takie walki, jak jest mało wojsk ogólnie. I po mojej stronie, i po stronie przeciwnika to jest jakoś tak przyjemniej, myślę. Tu jest ta z tymi żywiołakami, ale was zostawiam w spokoju. Myk, tu kolejna pani. Ty, moja Iris, przyjaciółko. Idź tu. Tam jest żywiołak kolejny. No ale dobra. Co to jest? Aha. Dobra, zaatakuj. Ona kurde napieprza tymi soplami lodu i to mnie wkurza tutaj. To nie jest fajne. Hm. czterdzieści siedem. Żartujesz sobie. cztery. Uju. Zginął jeden, no kurczybyki. No ale straty jakieś są. Nie no, na pewno będzie jakiś zamek, no bo zresztą mi powiedzieli, prawda, że mogę teraz y, tworzyć budynki z tym, także będzie gdzieś akcja na górze. No, także myślę, że ten odcinek poświęcimy na akcję na dole, tutaj w podziemiach. A w przyszłym odcinku będziemy się zajmować górą. To będzie dobre. Zginął mi jeden ten. I cztery mamy. Świetnie. Dobra, teraz trochę na górę. Zaataku dwudziestu sześciu. Tam jest jakiś scroll, dlatego tutaj wszedłem między innymi. Szczególnie i tak będę wszystkich zabijał, wiadomo. Na swojej drodze. Na swojej drodze położą nieraz. Jeśli chciał i tak znajdę sposób. Mm-hmm. Ciach. Tu myk. Tutaj smoczy oddech. Pięknie.
Pyk, ty poczekaj, ty zaatakuj i spokój. Tylko te skrzydła mogliby zrobić jakieś takie motyle są, nie? Tak jak tutaj. Jakieś takie, gdyby bez tych kropek były, to by było ok. Tak mi się wydaje. No ten ulepszony smok lepiej wygląda. Eee, kula ognia, świetnie. Tu coś jest. Kurde, oni tutaj walczą dosyć mocno. O! O to chodziło. Doświadczonko, doświadczonko, tu wyczyszczone. Tu jest krasnoludzka tarcza. Tu myk, myk. Tutaj tych z powrotem dwadzieścia jeden. Jezus, ja pierdzielę. To są jakieś bzdury. Ale jest pojedynczy. Tylko tak, kurde, agoniować. Żeby się tak skryć za murkiem. Poczekać. Kurde, jeden, jeden, jeden. No co za typ. Mam nadzieję, że będzie to opłacalne, to co się tutaj wyprawia. Mam nadzieję, że go dziabnę, nie dziabnę go teraz. Teraz on. Nie, teraz ja. O. Minus sześć. Dwóch. Tajemny ogień. Pyk. I zwykły atak. I cześć. Dobrze, że raz tylko zaatakował. Ale zginął mi kolejny ten Chimera i tych dwóch. No ja. Mam nadzieję, że ta krasnoludzka tarcza będzie sensowna. Plus dwa do obrony. Złoto. Zaatakuj. No dobra. Z dwudziestu. Nie powinno być to jakoś specjalnie trudne chyba. Chociaż kto ich tam wie. To jest kula ognia z tego. trzydzieści dwa tylko. Many zajmuje. Podejdziemy. Pięknie. No, ten pojedynczy to sobie może. Tutaj ten smok. Znaczy smok go przywita. W naszych skromnych włościach. W podziemiach w sensie. No bo to są jednostki z tego, nie? Z frakcji Sanktuarium i one powinny być gdzieś tam w wodzie. Eee, a nie w podziemiach. Także ciach. No i git.
To mi się podobało. No i dobra, wychodzimy na powierzchnię i zobaczymy, co się będzie działo. Uuu, powierzchnią jest po prostu <laughs> dalszy poziom podziemi. Eee, Okej. Okay. I sporo tego tutaj. Dobra. Kochana Iris, chodź, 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 chodź. Przydasz się jako przepatrywacz. Zmurszały szkielet. Tu jest niebronione to. Tu już tędy trzeba będzie przejść. Okej, bardzo wysoki. No tak, bardzo wysoki, bo ja nie mam w ogóle jednostek. A dla Arelaga? Prawie żaden. No dobra, ale jak mówiłem, tutaj zakończymy ten odcinek. Także dzięki, kochani, za uwagę. Tu się coś kurde dzieje, to są nasze powierzchnie. Ciekawe, czy to jest... Nie, podwójne jest tylko. No ale to jest już większa mapa, zauważcie. Tak mi się wydaje, że coś jest mniejsza jakoś tak tu. E, no, także tutaj zakończymy i dzięki, kochani, za uwagę, także trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Might and Magic Heroes sześć Cienie Mroku, misja trzecia. Pa, pa.